Wiem, że trudno ci to pojąć, ale program narzucony na społeczeństwo jest tak silny, że naprawdę wiele musiałoby się wydarzyć, aby ludzie w końcu otworzyli swoje oczy na prawdę, którą od zawsze oferował im wszechświat. I aby tym samym odwrócili się plecami do wszystkich kłamstw, jakimi do tej pory byli karmieni. To nie jest łatwe. Nawet z pełną listą dowodów to po prostu trudne. Przekreślić wszystko, co się znało i wiedziało, na czym układało się swoje życie? To jakbyś budowała domek z kart, a ja przyszedłbym w trakcie i dmuchnąłbym w niego. Domek runie, a ty? Pierwsze, co zrobisz, to wpadniesz w złość, bo zepsułem twój dom, twoją kreację, twoją teraźniejszość i przyszłość, z tym, że nie wiesz jeszcze, że ona nigdy nie była całkiem twoja, a narzucona na ciebie przez program. Potem się wystraszysz, bo nie będziesz wiedziała, co masz teraz zrobić, bez teraźniejszości, bez planu na przyszłość. To będzie pierwsza główna reakcja ludzi.